Oto Workers and Resources Soviet Republic. Witam Was bardzo serdecznie i lecimy z koksem. Ty, helikopter mi tutaj leci. No kumasz to. Ej, to fajnie. Teraz będziemy mieli dwa helikoptery, bo ja tutaj y, zbudowałem szpital z helipadem. E, to tamten szpital ma, powiem wam, potężny zasięg. On tutaj, przecież tutaj mi ogarniał. Ej, no to super. To ja nie wiedziałem. Kurde, jakbym wiedział, to ja bym więcej helikopterów kupił. <laughs> Ale no skąd miałem? Kurde, fajnie to wygląda, jak on tutaj ląduje i w ogóle i tak dalej. Co tutaj? Bezrobotnych, bez zasilania. No właśnie, bez zasilania, panowie. No właśnie. Weź mi powiedz, gdzie są te autobusy, bo... O, widzisz. Na razie jedzie. Już wjeżdżają w tę ostatnią tutaj droż-, drożynkę. Ja je kupiłem tam po drugiej stronie mapy, to się nie dziwię. Bo ja wie, wiecie co, mam trochę taką... Cebula mi się odpala, jak mam postawić zajezdnię dla, dla aut. I powiem wam uczciwie, na całej mapie mam, nie wiem, dwie zajezdnie chyba na samochody. Nie wiem, szkoda mi pieniędzy. No nie wiem, powiem wam, bo tak z drugiej strony to nie mam powodu tak robić. Tutaj korki, korki. Weź mi tak pokaż, bo ja sobie... O, pociąg czeka. Kurde, znowu się coś zblokowało. Nie, już y, chyba się problem sam rozwiązał. Budynek się pali. Coś się pali, dobra. A weź mi pokaż to. Aha, czyli one się zblokowały, ale na szczęście udało się odblokować samemu. Zobaczcie, jak on się szybko ładuje. On ma już yy, no prawie, prawie że sto procent, nie? Na początku yy, filmu go przecież wypuszczałem. Masakra. Znaczy, no, mnie pasuje. Tutaj wygolili, zobaczcie, jak równo drzewa, nie? Jak, jakbyście od cyrkla odrysowali. Niewiarygodne po prostu. Muszę im to zasadzić, bo jak tego nie zrobię, będę udawał, że nie ma problemu, to potem się to zemści w takiej postaci, że przestaną mi produkować chemię i tyle będzie, nie? Nie zauważę, bo teraz na razie drewna mają, widzę, że mają, ale prawda jest taka, że jak już widzę zapotrzebowanie, to wolę od razu zareagować. Tak to wygląda. Dobra, wracamy do naszej tutaj budowy, bo ja bym to chciał zakończyć ten temat. Aha, w ogóle to ten budynek, wiecie co? Stanęła mi budowa.
I mało tego, że stanęła, to te koszta tutaj, co są sfinansuj budowę, to one rosną. Wcześniej miałem za pięć milionów, a teraz jest za siedem czterysta. I nie wiem dlaczego nagle przestali wysyłać w ogóle jakichkolwiek ludzi do pracy. Nie kumam tego. Ja to kupię, powiem wam, bo chcę mieć ten budynek, wiecie, yy, zrobiony, ale nie w tej chwili, bo na razie interesuje nas tak. Yy, tutaj jesteś szpitalem. Szpital będę potrzebował wybudować właśnie. To by mnie interesowało najbardziej. O, pięknie. Na, na razie one będą się tutaj gnieździły. Cztery autobusy puściłem, żeby elektrownia miała cały czas ludzi. I one na razie dotąd jeżdżą. Finał finałami do fabryki będą jeździły. Oraz y, jedna linia będzie stąd wyjeżdżała i prawdopodobnie jeździła tutaj. Bo ci ludzie też potrzebują y, jeździć do jakiejś roboty. Dziewięciu bezrobotnych. A przy okazji będzie taka, wiecie, wymiana, nie? Tutaj piętnastu pracowników, a tutaj nikt nie czeka. No to, no, jaką, jakiś tam jeden autobus puszczę, to na pewno i będzie sobie tak śmigał, nie? Właśnie przez to miasteczko tutaj do elektrowni, a drugi będzie jeździł z elektrowni właśnie też przez miasteczko, żeby ludzi zbierać. I do... W sumie to weź pokaż ty. Pyk, pyk, pyk. I ty masz tutaj przystanek, tak? No to na razie ci to skasuję, bo to jest ten przystanek, o którym ja myślę. Poczekaj. Tak, to jest ten przystanek. Tutaj masz przejazd w razie W, dobra. Bo kiedyś tak zrobiłem, że nie, nie było przejazdu i autobus jeździł mi tam wokół. Ja, ja tego nie wiedziałem. No, problem był. Istniał. I tutaj będziesz jeździł tu oraz tu. I ja mu skopiuję na przykład temu ten rozkład. Niech one tak sobie właśnie śmigają. Poczekaj, to byłeś ty? Nie. To byłeś ty. Ty byś poleciał tutaj, wiesz? Jakbyś mógł. W ten sposób będę miał większy ruch. Właśnie na elektrownię, takie rzeczy, nie? Tutaj jest trójka, to nazwiemy ten przystanek elektrownia.
Elektrownia, elektrownia Słońce. No to jest taka słoneczna elektrownia na baterię, zobaczcie. Baterii nawstawiali i tyle, nie? I robią prąd. No i w sumie spoko, nie? Ja nie mówię, że to źle. E, zaraz tutaj to ogarniemy tak. To muszę dopilnować. Jest dopilnowane. No, tylko że nie ma tego zasilania. Kurczę. Stary, masz tam ludzi? No powiedz, że masz. Dwunastu. Ty? Aha, w taki deseń. Właśnie, bo tutaj też przeczytałem teraz, że żywności nie ma. No to żywność. Puba też w takim razie wybuduję. Bo jak nie wybuduję puba, no to będzie, będzie kłopot. I to ja o tym wiem. Ten budynek też wybuduję za pieniądze. Ile ty kosztujesz? Pół miliona. I tak, tutaj, no to wiadomo, weźmiemy sobie... Gdzie są te ziomki? Wy jesteście, tak? No tak. Sprawdzałem tylko, czy ma miejsce, czy jeszcze nie, czy już nie ma miejsca. Bo czasami jest tak, że wiecie, do, bo to ma ograniczoną tutaj il, ileś tych rozkazów możesz tylko dać i koniec, nie? Nie wiem, w sumie nie liczyłem nigdy, ile, ile tych stacji mo- mogą mieć po drodze, ale już będą zasilać. Ten budynek będzie miał taką y, tutaj opcję. No, przede wszystkim to teraz będę potrzebował tak, was, kochani, do pracy na przykład tutaj. Wy, żebyście pracowali, mój drogi, tutaj, wiesz? Żebyś mógł. I ja wezmę z kaskadnika, tutaj, czekajcie, na przykład z tego, trochę ludzisków i weźmiemy, dawaj inteligentnych. Dobra, inteligentni są, są, dobra, i git majonez. Teraz tak, ja bym potrzebował, ja spróbuję tego helikopterka sobie kupić. Więcej niż jeden nie da rady. Klikam, nie ma. Więc reszta to będą karetki. Tak wygląda, tak się prezentuje. Jest bardzo podobny do y, tamtego, który już lata. A słyszę, ale nie widzę.
Ja wam nawet za- zatrzymam grę i spróbuję y, pokazać, skoro już tutaj przyleciałeś. Ten ma takie tutaj, wiecie, y, jak to się mówi, chłodzenie silnika, a ten ma takie tutaj z boku, nie? On nie, nieco inaczej wygląda. Czy kupiłem ten sam i się zachwycam? Czekaj. Ty, ja chyba kupiłem ten sam. Ty, przepraszam bardzo. Dobra, kochany, to nie, to... To będziesz musiał na chwilę się sprzedać. Jeszcze raz. Kupimy helikopter, o taki. Weź pokaż teraz. O, dobra, przepraszam, ja kupiłem identyczny do tamtego. Teraz jest inny i go pomalujemy. No jak go pomalujemy? Na biało, bo to karetka, to niech lata na biało. I git. Pasuje. Może być. Wydaje mi się, że dadzą radę. No, trochę chęci będzie, będzie bardzo, będzie sympatycznie. Widzę, że zasilanie jakieś już mamy. Ja już puszczę grę, bo widzę, że się pojazdy zaczęły tankować. Czy wy tutaj zwozicie? No, no ładnie, żeście nas wozili. Towar jest. Bez zasilania, no właśnie. Weź mi pokaż y, chatkę, budkę. Gdzie ona ma... No to jak bez zasilania? Halo, no to jest ten prąd czy nie? No to ja nie ogarniam. Czekaj. Aha, bo było zasilanie, ale już nagle nie ma. Byli ludzie, a nagle ich nie ma. Czekajcie. Ktoś przyjechał. Są ludzie. No właśnie tam. Rób ta prąd. Na razie będzie tak, wiecie, skokowo, nie? Raz będzie, raz nie będzie. Ale właśnie zależy mi na tym, żeby tutaj posprawdzać szczególnie te budynki bardzo oddalone. Muszę to zrobić, taką kontrolę, dlatego że o, w taki sposób też można w sumie. Muszę, muszę po prostu być pewny, nie? Aha, i wy taki macie numer. Jeszcze mam pytanie, bo prawdopodobnie... Nie, ty nie potrzebujesz takiego podłączenia.
No to nie wiem. Dobra, tutaj to wszystko wybudowałem, wiecie, siłami tutaj tych ludzi, tych mo- mo- mocarzy, można powiedzieć. Z tego budynku zrezygnuj, bo ty tam go nigdy nie wybudujecie, a ja bym wolał, żebyście budowali mi na przykład to. Tak jest. A wy, na przykład ty i ty, pokaż, co ty masz. Aha, bo ty byłeś taki stricte do dróg. Ten do dróg też mi się zaraz przyda. E, I ty jesteś, dobra, to ja bym tych ciołków wziął. I ciołki będą tutaj budowały, yy, o, na przykład te budynki. Co, czym ty jesteś? Sklepem. Aha, to ja go za pieniądze kupię w takim razie. To to by było zrobione, to by było. I ten budynek w sumie bym potrzebował też zrobić. Dobra, to ciołki będą robiły to. A melepety... Melepetki będą jeździły. Czekajcie, ja muszę tak zobaczyć sprzętowo, co oni mają. E, widzę, że macie tutaj fajny sprzęt. No to będziecie budowali całą tutaj tę infrastrukturę, włącznie z boiskami. E, duperelątka, nie? Potem jak się wybuduje, to zobaczymy, co jest niewybudowane. E, jak to się mówi, czas start. Zobaczymy, na jak długo to będzie. Kurde, ale to... Łe, to ja powiem wam, że nawet się nie spodziewałem, że te szpitale y, mają taki zasięg, jak tutaj jest pokazany, ale szkoda, że nie pokazuje tego lotniczego zasięgu, nie? No kurczę, powinno, powinno. Ja naprawdę powiem, że powinno. Tak mi się wydaje, ale możliwe, że się mylę. Słuchajcie, tutaj mamy, tutaj mamy pozapewniane paliwo, żeby było, nie? To jest bardzo ważne. Dobra, to byśmy chyba mieli, nie? Będę miał ogromną niespodziankę dla was, ale to w następnym, kolejnym odcinku, moi drodzy. Zapraszam was bardzo serdecznie, bo naprawdę się nie spodziewacie, a już buduję. Yy, tam taką, ale naprawdę gigant będzie niespodzianka. Yy, ja bym tak potrzebował, mój drogi, żebyś ty popłynął Na tak zwaną wschodnią. I rozkminiłem, o co chodzi. Zacząłem, powiem wam, tutaj badać te tematy. Już wiem, o co chodzi z tym odpływaniem. One, te statki, no ale powiem wam, że to jest nie do wymyślenia nawet w formie żartu, nie? Jak go wysyłam na zachód, to wiecie, co on robi? Ja wam, ja wam zaraz pokażę. One płyną tutaj. Obydwa. Czy jedzie na wschód, czy nie. Tutaj płyną poza mapą, gdzie ja nie mam zasięgu. Stąd ten błąd, że on po trawie gdzieś tutaj jakoś płynął, bo jak się przybliży, to faktycznie kamera ryje tutaj jak kret, nie? W ogóle autostrada mi się wybudowała, moi drodzy. Brawo dla budowlańców. No i tak, i on tutaj przepływa tutaj, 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 tutaj i one się gdzieś w okolicach tego sprzedają. Gdzieś tutaj, tak jak Tomryga. Tutaj. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Tutaj, gdzieś w tych okolicach. I sytuacja wygląda w ten sposób, że to długo trwa, zanim on tam dopłynie. Zobaczcie, no bo to no, przepływa taki kawałek. I czy dacie wschód, czy zachód, to on tam po prostu płynie. Prawdopodobnie, to już tylko domniemam, że jak na przykład zbudowane będzie gdzie indziej, a podpowiem, że będzie. O, tutaj już będzie ta moja niespodzianka dla was, tam widzicie? Tam jest budowane właśnie, będzie budowane, tak, tutaj autostradę poprowadzimy, wszystko będzie. Ale to będzie niespodzianka. Niespodzianka to niespodzianka. I ten, i powiem wam, kochani, że no niestety, ale te stateczki tam dopływają, czyli ja po prostu nie wiedziałem, jak to funkcjonuje i tak, no co, no. Ale już wiem, pośledziłem, zmarnowałem na to kupę czasu, naprawdę, bo to długo płynie, bardzo długo. Jakbym chciał wam to nagrać, to na, na przyspieszeniu dobre dziesięć minut by wyszło, więc nie chcę was aż tak męczyć takimi, takimi rzeczami. A i tak byśmy statku nie widzieli, bo to widzisz tylko tak z daleka, że on płynie i możesz tylko tam, wiecie, tak go tutaj śledzić, nie? I to jest, i to jest tyle. Dobra, tak tam prąd. Dwie osoby pracują. Ej, no weź ta tutaj dowoź ta tych ludzi czy coś. Ja tutaj drogę wysmaruję też za pieniądze. No trzeba zainwestować, no co. Tak jest. Weźmiemy sobie taką drogę, pyk. Tutaj taką, taką, tutaj. Bo autobusy muszą mieć tutaj drożną komunikację, nie? To jest bardzo ważne.
O tak. Bo y, ta asfaltówka daje sześćdziesiąt na godzinę, a ta taka, jak ja to mówię, deptana, y, daje tylko trzydzieści pięć. Różnica y, w przypadku tutaj jazdy to jest ogromna, nie? Nawet budowy y, będą trwały krócej, kiedy y, drogi są porobione tak jak trzeba, nie? Tutaj to już robię dla strażaków przyszłościowo. Nie chcę tego blokować. Pieniądze są, to korzystam. I do stacji, żeby mieli dostęp. No i strażaki, żeby wyjeżdżały. A cała chyba reszta może tak mieć, jak ma. Czekaj, ta, jeszcze tak. To weźmiemy, zróbmy tak. W sumie będziesz potrzebował taki przejazd. Tutaj nie wiem właśnie. Hmm. Do fabryki. Do fabryki będą jeździły autobusy, a jest budowa. No to też zrobimy do fabryki. O, tutaj, tutaj. I myślę, że to by było na razie tyle. Więc to się będzie budowało, rozstawią tutaj dźwigi, zaleją betony, już jeżdżą, widzicie, pojazdy. No i fajno, i okej. Tutaj stateczek się buduje, następny, kolejny, a ten budynek, tak jak mówiłem, przy najbliższej okazji od razu buduję go. I wiecie co, mam teraz siedem i pół, a on kosztuje siedem dwieście. Nie ma sensu czekać, skoro... A tutaj dwa tysiące ludzi będzie mieszkało. Zobaczymy w ogóle, w jakim tempie to się wybuduje. Ale to już wam pokażę może w następnym odcinku, żeby was nie przytrzymywać zbyt długo. Dobra, dziękuję wam za dzisiaj, moi drodzy. Tak wygląda nasza nowa miejscówka, praktycznie wysmarowana, no, prawie że razem z wami, nie? I zapraszam do komentowania. Bądźcie aktywni, bo no, jest to lubiane przez statystyki, no, ja nic na to nie poradzę. Im więcej kłapiecie, tym lepiej, im więcej łapkujecie, tym jeszcze lepiej. Dzięki, do zobaczenia.